Jeśli jedziesz na urlop lub udajesz się w podróż służbową, Skype dla firm umożliwia zdefiniowanie przekazywania połączeń przychodzących. Usługę połączeń przychodzących w programie Skype dla firm możesz skonfigurować, klikając w kółko zębate w prawym górnym rogu, wybierając Narzędzia oraz Opcje. W opcjach wybierz przekazywanie połączeń i wybierz jeden z następujących sposobów na delegowanie połączeń. Sposób pierwszy. Wyłącz przekazywanie połączeń. Zaznacz tę opcję, jeśli chcesz, aby połączenia były sygnalizowane tylko na Twoim telefonie służbowym lub w programie Skype dla firm. Sposób drugi. Przekaż moje połączenie do. Jeśli chcesz, aby połączenia były natychmiast przekazywane i w ogóle nie były sygnalizowane na Twoim telefonie służbowym, zaznacz tę opcję, a następnie wybierz jedną z opcji z menu rozwijanego. Poczta głosowa wysyła połączenia bezpośrednio do Twojego konta poczty głosowej, jeśli została ona skonfigurowana. Komórka wysyła połączenia pod numer telefonu komórkowego, jeśli został zapisany w oknie Skype dla firm, czyli przez opcję Telefony. Telefon domowy wysyła połączenia pod numer telefonu domowego, jeśli został zapisany w oknie dialogowym Skype dla firm. Znowuż opcje i wybieramy telefony. Nowy numer lub kontakt. Wpisz numer, pod którym można się z Tobą skontaktować lub wybierz z listy kontaktów programu Skype dla firm osobę, która ma odbierać Twoje połączenia. Moi pełnomocnicy. Jeśli skonfigurowano pełnomocników, mogą oni odbierać Twoje połączenia. W tym oknie możesz także dodawać pełnomocników, jeśli ich nie wybrano, lub też ich edytować. Sposób trzeci. Jednocześnie zadzwoń. Jeśli chcesz, aby połączenia były sygnalizowane jednocześnie na Twoim telefonie służbowym i innym wybranym, zaznacz tę opcję, a następnie wybierz jedną z opcji menu rozwijanego. Komórka. Połączenia są sygnalizowane pod Twoim numerem służbowym i komórkowym, jeśli numer komórkowy został zapisany w oknie Skype dla firm. Domowy. Połączenia są sygnalizowane pod Twoim numerem służbowym i domowym, jeśli numer domowy został zapisany w oknie Skype dla firm. Nowy numer. Wprowadź numer, pod którym oprócz Twojego numeru służbowego mogą być sygnalizowane połączenia. Moi pełnomocnicy. Połączenia są sygnalizowane pod Twoim numerem służbowym oraz u Twoich pełnomocników, jeśli zostali skonfigurowani. W tym oknie możesz też dodawać pełnomocników, jeśli jeszcze nie zostali wybrani. W tym celu kliknij pozycję Edytuj członków mojej grupy pełnomocników. Moja grupa połączenia zespołowego. Połączenia są sygnalizowane pod Twoim numerem służbowym oraz na telefonach członków grupy połączenia zespołowego, jeśli grupa została skonfigurowana. Na dole tego okna możesz także dodawać i usuwać członków grupy połączenia zespołowego. W tym celu kliknij pozycję Edytuj członków mojej grupy połączenia zespołowego.